Witam serdecznie. Za chwilę zobaczycie kolejne numizmaty, które przyjęliśmy na naszą aukcję premium. Przypominam, że odbędzie się ona 17 września, następnie będzie to aukcja 305, następnie w niedzielę, już następnego dnia właśnie rozpoczyna się nasza aukcja 36 i potrwa 3 dni. Natomiast tutaj skupmy się na naszej aukcji premium, gdzie tutaj nie jest ważna dla nas ilość dni, ilość przedmiotów, natomiast jakość i po prostu rzadkość przedmiotów, więc słuchajcie, zdradzę Wam małą tutaj tajemnicę, co na przykład w ostatnim tygodniu przyjęliśmy na aukcję, a nawet tutaj kilka walorów, więc uwaga. To jest mały pakiet, który przyjęliśmy na naszą aukcję. Jak widzicie, na przykład tutaj jest ekstremalnie rzadki medal Michała Korybuta. Wygląda jak również pieszczotliwie nazywany jajkiem, ponieważ ma taką owalną, tutaj owalny kształt. W pięknym stanie zachowania. Jeden z najpiękniejszych egzemplarzy, jaki widziałem na rynku ze starej kolekcji. Ten egzemplarz pochodzi z naszej aukcji. Było to sprzedawane dobrych, dobrych kilka lat temu. Medal wtedy po raz pierwszy notowany na rynku. Był w przedwojennej kolekcji i trafił między innymi z dukatami do nas na aukcję. Tutaj zwróćcie uwagę na tego pięknego dukata gdańskiego Władysława IV. Pozwolę sobie go wyjąć z tutaj holderu, ponieważ tutaj warto zwrócić uwagę, to co kocham najbardziej w dukatach, kiedy mamy do czynienia z tą wiekową patyną. Bardzo rzadko się to zdarza na dukatach, aby tak pięknie rozłożyła się równomiernie czerwonawa patyna, podkreślająca tutaj detale. Moneta naprawdę robiąca niesamowite wrażenie dzięki tej kolorowej, wiekowej patynie. Przepiękny stan menniczy takiego dukata. Dzisiaj to ogromna rzadkość. W ogóle bardzo fajnie się złożyło, ponieważ akurat to jest rocznik 1639 i są dwie odmiany portretowe tego dukata i również będziemy mieć drugą odmianę portretową na aukcji, ale to już później Wam pokażę wszystko na aukcjamonet.pl, ponieważ tam będzie pełny katalog. Natomiast tu będzie fajnie pokazane, jak była mennictwo również zmiany portretów władcy. Tutaj coś dla kolekcjonerów monet próbnych, drugie RP. Mamy kilka monet, o, takie trio, czyli mamy Piłsudskiego, Sobieskiego i znowu Piłsudskiego w bardzo fajnych notach. Tu jest SP61, czyli MS61, MS62 i MS61. Bardzo, bardzo przyjemne monety. W ogóle szykuje nam się bardzo fajna kolekcja, bardzo fajny zestaw monet próbnych drugiej RP. Więc naprawdę jest na co czekać. Monet będzie kilkanaście na aukcji, ale to już katalog powoli kończymy, dokładamy tylko te nowe pozycje, więc będzie się działo. Tutaj coś dla fanów monet z Janem Pawłem II, czyli mamy 1991 rok, monety próbne, mamy 20 tysięcy, 200 tysięcy i 100 tysięcy. To może ustawię według wielkości. Tu jest największa, 200 tysięcy proof 69 Ultra Cameo, tutaj znowu SP69, co odpowiada 69 i 69, czyli bardzo wysokie noty gradingowe poszukiwane na świecie. I ostatnia moneta w slabie to nic innego jak piękne 2 złote z 1831 roku w nocie bardzo, bardzo wysokiej MS64. Moneta prezentująca się na żywo znakomicie, podkreślona wiekową patyną, tutaj pełny połysk menniczy. Na pewno znajdzie tutaj swojego nowego właściciela. I tu mamy kilka jeszcze talarków. Tu jest przepiękny talar Władysława IV, przepraszam, Jana Kazimierza, Władysław IV za chwilę, Toruń. Tutaj jest Jan Kazimierz, gdański talar z 1649 roku. Bardzo fajny, bardzo ładnie wybity, natomiast, znaczy dobrze wybity, natomiast standardowo prawy lew niestety niedobity, czyli to już musiała być odbitka z późniejsza, z tego samego stempla, tylko na końcu, ponieważ tylko pierwsze stemple, od razu stempel się przypchał i niestety nie dobijał tego prawego lwa. Dlatego na rynku wychwytujemy egzemplarze głównie z niedobitym prawym lwem. A tutaj Władysław IV, o którym wcześniej powiedziałem, piękny talarek toruński z wadą blachy, ale menniczą wadą blachy, więc tutaj nie ma co powiedzieć, znaczy nie ma co tutaj jako mocny defekt tego traktować. 1638 roku, naprawdę jak na Toruń, to w bardzo fajnym stanie zachowania, bardzo sympatyczny, wiekowa patyna również ze starej kolekcji. Więc jak widzicie, tutaj tych egzemplarzy jest dość dużo. O, i jeszcze mamy jeden medal. Jeszcze jednej rzeczy Wam nie pokażę na razie, to będzie na oddzielnym filmiku, ponieważ zasługuje ona na całkowicie oddzielny filmik, czegoś takiego jeszcze nie widziałem, ale to później Wam pokażę na innym filmie. No i tutaj oczywiście suita królewska, czyli Kazimierz Wielki, piękny medal ze suity królewskiej, jeden z egzemplarzy, który trafił kiedyś na aukcję do nas i właśnie trafił teraz ponownie do nas na aukcji, czyli oryginalny medal z czasów Poniatowskiego, wybity dla upamiętnienia wielkich władców, jak również Poniatowskiego. Jedna z najpiękniejszych serii. Serię oczywiście możecie znać z aktualnych odbić Narodowego Banku Polskiego, egzemplarzy złotych i srebrnych, więc naprawdę egzemplarze oryginalne jeszcze większą wartość dzisiaj przekazują, ponieważ ta seria, która została wydana przez Narodowy Bank Polski, cieszy się ogromnym tutaj uznaniem na rynku i ogromnym gronem zainteresowanych. Więc jak widzicie, Pracujemy. Mamy bardzo dużo pracy w związku z katalogiem. Aktualnie na aukcji 36 przekroczyliśmy, czyli to będzie aukcja internetowa, przekroczyliśmy ponad 1800 walorów. Tutaj na aukcji 35 przekroczyliśmy 700 monet, więc będzie też trochę jeszcze muszę tutaj powybierać, czy na pewno wszystkie pasują, ponieważ przyjmowaliśmy kolekcje i niektóre egzemplarze po prostu aktualnie nie mieszczą się w kryteriach po prostu tej ceny wywoławczej oraz tego stanu zachowania, więc będą przerzucane na aukcję 36, ale tak mniej więcej będziemy celować w te 700 walorów na aukcji premium, aby na spokojnie zacząć o godzinie 9 rano i skończyć około tej 16-17. A następnego dnia oczywiście aukcja internetowa, więc serdecznie zapraszam od 17 września do 20 września na aukcję 35 i 36. 35. aukcja odbędzie się w hotelu Raffles Europejski, natomiast aukcja 36 w naszej wirtualnej sali internetowej, więc serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych, ponieważ będzie się działo. Do zobaczenia i przypominam, że walory przyjmujemy do końca tego tygodnia, czyli do 5 sierpnia. Natomiast na aukcję 36 przyjmujemy jeszcze tydzień później, więc będziecie mieć jeszcze awaryjny tydzień na przekazanie walorów na aukcję 36. Dzięki bardzo i oczywiście zapraszamy do odwiedzania aukcjamonet.pl, ponieważ szykuje się całkowicie nowa odsłona tego portalu i naprawdę będzie to bardzo sympatycznie wyglądało z wieloma nowymi opcjami, na które wszyscy czekaliśmy. Do zobaczenia.